Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak zdobyć nowe, darmowe itemy z Robloxa High School, z eventu Ready Player 2. Ready Player 2, no właśnie. Jak je zdobyć? Wchodzimy sobie do Robloxa High School, ale wchodzimy sobie na VIP serwerek. Mamy tu nasz VIP serwerek, jest za darmo, możecie sobie tu wziąć i później wchodzimy w konfigurację naszego serwerka i resetujemy sobie go. Resetujemy sobie go, bo to jest bardzo ważne i skopiujemy link do naszego serwerka, wklejamy sobie go w przeglądarkę i mamy naszą giereczkę, więc jak tylko nam się załaduje, od razu będziecie widzieli. I pierwsze, co jest bardzo ważne, musicie to zrobić mega szybko, bo inaczej będziecie musieli długo czekać. Więc fajnie, jak to byście zrobili naprawdę szybko pierwszą czynność i dlatego wam pokazuję od początku, od samej giereczki, bo też wam przyspieszy to po prostu zdobywanie. Dobra. Gdy ładujecie się na serwerek, jesteście, naciskacie jak najszybciej play, stąd wychodzicie, thanks, explore, dajecie do szkoły. Teraz w szkole szybciutko wchodzicie do szkoły, wchodzicie do biblioteki i siadacie na tym krześle. I siedzicie. Siedzicie chwilkę na tym krześle i zaraz się stanie, coś macie dać. Jeżeli no przegapicie i ten zegar będzie wam szedł powoli, no to będziecie musieli niestety poczekać dłużej. No to dlatego też od razu startuje serwerek, od razu siadacie. Okej, i dostaliśmy kluczyk. Bierzemy ten oto nasz kluczyk. W ogóle jak ja wyglądam w jakichś okularkach. Skąd ja mam te okularki? Dobra, i z tym kluczykiem oto idziecie w tą stronę do classroomu tutaj. Wchodzicie obok muzyki w lewo. I tutaj macie takiego duszka Bu i zegarek. I macie tu te drzwi. Podchodzicie do tych drzwi, one się otwierają. I tutaj macie teleport. Wchodzicie w ten teleport. I tu się wszystko teraz będzie trzeba, to wszystko co tu jest, przejść. Back to school. Nie, ja nigdzie nie wracam. Ja aktualnie muszę przejść obby i przechodzimy to obby. Dobra, ja wam pokażę mniej więcej, jak to trzeba przejść, a później wy se to zrobicie i sami se przejdziecie. Zobaczymy, ile wam zajmie przechodzenie tego obby. O kurczę, tu też uważajcie, bo to wam, te liście mogą was zranić. Dobra. Jest git. O kurczę, te płatki spadają. O jejku, to nie jest takie łatwe obby. To obby jest mega ciężkie. Dobra. Robimy teraz to. O kurczę, udało się. Nie wiem, jak to się udało, ale się udało. Dobra, w ogóle jeżeli nie będziecie potrafili, no to będziecie pewnie mogli to od początku zaczynać, no ale ja mam nadzieję, że nigdzie tu nagle nie spadnę. Że się uda za pierwszym. O, dobra.
Dobra. Nie, udało się za pierwszym. I wracacie na począteczek. Zobaczcie, i musicie tak długo robić, jak to przejdziecie. Ja jeszcze raz spróbuję, teraz troszeczkę szybciej. No niestety, jak coś, to wam po prostu to przyspieszę, albo będę wam ucinał fragmenty, w których będę dochodził do tego miejsca, gdzie byłem poprzednio, żebyście widzieli, jak wygląda cały parkurek. Dobra, tu w miarę szybko to trzeba przejść. Dobra, nie jest tak źle. To jest najgorszy moment moim zdaniem. O, ale udało się. Niby najgorszy moment, ale się dwa razy udało pod rząd, więc nie jest tak źle. Dobra, ej, dobra, damy radę. Okej, tu jest ciężki moment, no. O nie, dobra! Widzimy się, gdy dotrę tam. Okej, jesteśmy już dalej i lecimy dalej, przechodzimy. Kurczę, znikające, najgorsze. Znikające są najgorsze, ja nie lubię znikających. Dobra. Okej, udało się i... Tu shiftem możecie się przyspieszać, jakby było za wolno, więc na spokojnie, dobra. Okej. Dobra, damy radę. Damy radę to zrobić. Trzymajcie kciuki za mnie. Jakby co, to od nowa. To by się załamał. Proszę tylko nie od nowa. <laughs> Jejku, ja bym teraz kusił, to jest już tak daleko. Dobra. Gdzie teraz? Okej, no nie, no i... Oni to robią specjalnie na złość. Jak ktoś na telefonie ma to przejść? Dobra. Jeszcze gorzej. <laughs> Dobra, robimy to. Dobra. Okej. Nie. Dobra, widzimy się, jak tam dojdę. I udało się! Dobra, przeszliśmy to. Jest, mamy! Dobra, po tych kulkach już był koniec. Ja spadłem do końca, udało się. Mamy to! Zdobyliśmy. Tylko teraz co my zdobyliśmy? Już wam pokazuję, co my zdobyliśmy w ogóle. Gdy wejdziemy sobie na awatar, zdobyliśmy 3 itemy. Bombastic Hoodie, Bombastic Jeans i Bombastic Blink. 3 itemki, które możemy sobie zobaczyć. Zdobyliśmy je. I zaraz zobaczymy sobie, jak one wyglądają.
No proszę, zaraz tutaj będą. No pokażcie się, albo zobaczymy sobie może na gierce. Nie zobacz. O, jest, mamy! Wow, zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda. Jakiś taki tu ognisty z ognistym naszyjnikiem. Drodzy widzowie, pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie. To będzie więcej odcinków z darmowymi itemami. Na razie, trzymajcie się do kolejnego odcinku.